Rok temu Samsung całkowicie zmienił design swoich słuchawek T W S i wypuścił Galaxy Buds trzy oraz Galaxy Buds trzy Pro. Jesienią tego roku natomiast na rynku pojawił się jeszcze jeden model, a wy w komentarzach prosiliście o jego recenzję. Panie i panowie, oto słuchawki Samsung Galaxy Buds trzy F E. Zacznę od ceny, bo tam na stronie Samsunga to się, <laughs> powiem wam, dzieją naprawdę dziwne rzeczy, bo w oficjalnym sklepie Samsunga sprzęt wyceniony jest na sześćset dwadzieścia dziewięć złotych, co plasuje Buds trzy F E jako aktualnie najdroższy model z serii trzy. Droższy o dziesięć złotych nawet od Galaxy Buds trzy Pro, co <laughs> jest jakby nie patrzeć dość dziwne. Tyle tylko, że Buds trzy Pro debiutowały jesienią rok temu w cenie tysiąc dwadzieścia dziewięć złotych, jeśli dobrze pamiętam. I jeśli patrzeć na to w ten sposób, no to model trzy F E jest modelem blisko dwukrotnie tańszym od modelu Pro. No ale to nie koniec, bo jak zerkniecie sobie na przykład na Ceneo, na ceny tych nowych słuchawek Galaxy Buds trzy F E, no to te ceny potrafią być dużo niższe i da się te słuchawki kupić za pięćset złotych, a nawet widziałem też oferty za czterysta. I mówiąc szczerze, to nie do końca wiem, jak podejść do tej recenzji, bo ja zawsze do sprzętu recenzowanego podchodzę w taki sposób, że patrzę na niego przez pryzmat ceny. No ale sześćset dwadzieścia dziewięć, oficjalna, aktualna, premierowa cena, no i będę musiał, będę chciał i zrobię to, będę patrzył na ten sprzęt pod kątem właśnie ceny sześć dwa dziewięć. I trochę będę te słuchawki porównywał do modelu Pro, bo są do niego bardzo podobne, a jeśli nie widzieliście tej recenzji, no to tutaj dołączę kartę, żebyście mogli ją sobie obejrzeć. Wizualnie słuchawki niewiele różnią się od modelu trzy Pro, choć przez pewne zmiany w grubości patyczków, że tak powiem, widziałem w sieci, że trzy F E nie wejdą do etui od trzy Pro, a słuchawki trzy Pro wejdą do etui od F E, ale nie będą się ładować przez inne umiejscowienie pinów. I wspominam o tym dlatego, że z jakiegoś powodu etui od modelu trzy F E nie ma ładowania indukcyjnego. A powiem Wam, że to w słuchawkach za około, czy nawet ponad sześćset złotych w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, no to już jest duży minus. Nowe Galaxy Buds trzy F E na pewno nie robią takiego nieco cyberpunkowego wrażenia jak model trzy Pro, bo nie znajdziemy tu światełek umieszczonych na krawędziach. Plastik jest też taki bardziej matowy i wizualnie sprawia wrażenie trochę nieco tańszego. Z drugiej strony, jak komuś nie pasowało to błyszczące wykończenie w modelu Pro, no to uzna to za plus. Cały czas uważam, że porzucenie kształtu poprzednich modeli Budsów, e, Samsungowych, które jakby nie patrzeć były dość popularne, oznacza, że to, co od lat robi Apple w przypadku modelu AirPods czy AirPods Pro, jest po prostu dużo lepsze i trochę szkoda oczywiście, że koreański producent nie był konsekwentny w swoim designie, ale to jest faktycznie po prostu lepszy, bardziej ergonomiczny i przyjazny w użytkowaniu kształt, więc moim zdaniem była to po prostu dobra decyzja. Natomiast patrząc pod kątem modelu trzy Pro, no to tutaj w tych trzy F E nie ma po prostu zmian względem modelu trzy Pro i to jest po prostu totalna konsekwencja i trzymanie się cały czas konsekwentnie w jednej linii produktowej. Znów mamy więc zgrabny, taki lekko zaostrzony kształt. Słuchawki dobrze leżą w uszach, nie wypadają, aczkolwiek dla części z Was może się okazać, że jest mały wybór gumek na wymianę, bo mamy tutaj dwie dodatkowe i to może być czasami dla niektórych osób trochę problematyczne, bo nie będziecie mogli idealnie dobrać sobie kształtu do swojego ucha. Skoro o pudełku mowa, no to nie znajdziecie tam też przewodu ładującego. No powiem Wam, że to wszystko trochę idzie jednak w złą stronę. Jeśli chodzi o wagę, słuchawki plasują się gdzieś między modelem trzy Pro a zwykłymi trójkami. Każda ze słuchawek waży po pięć gramów i to jest niewiele, prawie nie czuć ich w uszach. W ogóle te słuchawki sprawiają wrażenie lekkich, jakby pustych w środku i to na pewno wpływa pozytywnie na komfort noszenia nawet w tych dłuższych przedziałach czasowych. Norma ochronna to tylko I P pięćdziesiąt cztery, więc niżej, ale myślę, że i tak nie planujecie robić z nimi jakichś dziwnych akcji, więc moim zdaniem to w zupełności wystarczy. Przyodzieję je. Sterowanie w modelu trzy F E, podobnie jak w modelu trzy Pro, funkcjonuje bazując na gestach. Gestach szczypania, czyli najlepszych gestach, jeśli chodzi o słuchawki typu T W S. Czyli na przykład jak sobie przytrzymacie tutaj dłużej palec, ściskając te dwie krawędzie, to włączycie lub wyłączycie system A N C. Jeżeli sobie, e, włączycie tak, tutaj ściśniecie, włączy się muzyka. Jeszcze raz ściśniecie, wyłączy się muzyka. Dwa razy przełączy się, no tak, Spotify Connect, więc poprzeskakiwało. Natomiast jeśli chcecie sobie dać głośniej albo ciszej, no to smyracie do góry albo do dołu. I to jest super. Moim zdaniem to jest najlepszy system do sterowania słuchawkami i on działa dobrze. Natomiast mm, tak jak w przypadku każdych słuchawek i systemu szczypania, trzeba się przyzwyczaić, gdzie dokładnie szczypnąć, jak dokładnie dotknąć, ale to jest dosłownie moment i będziecie czuć się jak w domu. I tak jeszcze tu się poobracam, żebyście widzieli, jak one leżą w uszach. Dziś bez testu headbangera, ale zobaczycie. U mnie leżą w uszach idealnie, w ogóle nie wypadają. Nie, nie było sytuacji, żeby się wysunęły z ucha, czy to przy treningu, czy podczas biegania, czy leżąc. Natomiast oczywiście wiadomo, że jak tam stukniecie tutaj bardzo mocno, to gdzieś się wypchną, ale też w ogóle tak mocno zasiadły w tych uszach, że nawet jak je tak przeciągam, to one trzeba trochę włożyć siły, żeby je wyciągnąć, więc w moje uszy, e, wpasowały się idealnie. A skoro mam już Waszą uwagę, to chciałem Was zaprosić na dwa koncerty organizowane przez partnera kanału Winiary Bookings. Pierwszy to polska część wspólnej trasy koncertowej dwóch mega zdolnych postaci z metalowego światka, a mowa o Ronnim Romero i Gusie G. Pierwszy to wokalista, którego możecie znać ze wspólnych występów z takimi zespołami jak Rainbow czy Elegant Weapons. Drugi grał na gitarze nie tylko w Firewind, ale również u boku samego Ozzy'ego Osbourne'a. Występy dwóch panów będzie supportował zespół Stardust, a zagrają czwartego listopada w warszawskim klubie Hybrydy. Drugi koncert to występ bardzo ciekawego duńskiego black metalowego Afsky. Myślę, że tego projektu nie trzeba przedstawiać i już ostrzycie sobie zęby na piątego listopada, bo właśnie wtedy Afsky w towarzystwie Myrdal zagra we wrocławskim klubie Liverpool. Jak zawsze linki do strony, gdzie można kupić bilety, znajdziecie w opisie filmu.
Aplikacji omawiać raczej nie będę, bo testowałem słuchawki na nowym składaku Samsunga i tam Samsungowe słuchawki są zintegrowane z nakładką systemową. Natomiast sami widzicie na przebitkach, że wszystko jest tu czytelne, proste w obsłudze i intuicyjne i fajnie, że koreański producent nie cuduje w swoim sofcie do obsługi słuchawek i oddaje w ręce użytkowników dobre, sprawnie działające i przejrzyste oprogramowanie. Zapytacie, jak Galaxy Buds trzy F E brzmią i tu jestem nieco zaskoczony, bo brzmią tak samo dobrze jak model Pro, a część użytkowników nawet powie, że nieco lepiej. Zapytacie, dlaczego lepiej? Ano bazowe zestrojenie słuchawek w kontrze jakby do modelu trzy Pro jest po prostu bardziej neutralne. Wysokie tony są mniej wypchnięte do przodu, a bas mniej podbity. Jakby model Pro szedł w porównaniu z F E bardziej w stronę litery V, jeśli spojrzy się na graficzny korektor. Nie wiem, czy pamiętacie moją recenzję ostatniej odsłony modelu Pro, ale wspominałem w niej, że blachy perkusyjne, czyli wysokie tony, potrafiły mnie nieco denerwować, bo czasami za bardzo dominowały w brzmieniu. W tych słuchawkach, czyli modelu F E, wysokie tony wydają się być bardziej zwarte, bardziej opanowane, jednocześnie bas jest wciąż mocny, mięsisty, ale również zwarty i dobrze kontrolowany. Bardzo lubię testować słuchawki na ostatniej płycie Decapitated i tam to opanowanie bardzo dobrze czuć. No, bezapelacyjnie Samsung potrafi w fajne brzmienie swoich słuchawek i ponownie to udowadnia. Tylko trzeba pamiętać, że słuchawki Samsung Galaxy Buds trzy F E w swojej najlepszej formie i w swojej finalnej formie i oferujące najwięcej usłyszą tylko posiadacze smartfonów Samsunga i to tych nowszych i droższych. Ja na przykład, żeby móc przetestować te słuchawki w pełni, to korzystałem ze składaka Samsunga. Powiem Wam, że bardzo fajny telefon i odchodząc tak trochę na bok, ja w ogóle testowałem różne smartfony Samsunga, w tym wszystkie mm, składaki od pierwszego i to jest też bardzo ciekawe, że tak naprawdę w takim mainstreamie tylko Samsung ma te składaki, jeśli chodzi o składanie na większe i z większego na mniejszy i gdzieś tam Huawei jeszcze za nimi, pojawiają się gdzieś tam Oppo, natomiast no królem składaków jest Samsung i naprawdę spoko telefonik i widziałem też, że znajomi się przesiadają z iPhone'ów, ale to taki jakby mała dygresja związana właśnie z tym, że testowałem na tym sprzęcie. A testowałem na tym sprzęcie z pewnego powodu, o którym myślę część z Was będzie doskonale wiedzieć, jeżeli oglądacie regularnie moje recenzje i widzieliście recenzję Galaxy Buds trzy Pro z ubiegłego roku. Ano Samsung ponownie zamyka się na innych producentów i właścicieli innych smartfonów, bo w tych słuchawkach możemy korzystać z trzech kodeków. Pierwszy to S B C, drugi to A A C, czyli te takie trochę jednak bieda kodeki, a trzeci to jest autorski własny Samsung kodek Samsung. Autorski własny kodek Samsunga. I to jest high-resowy kodek Samsung Seamless Codec. Ponownie więc można śmiało powiedzieć, że to słuchawki tylko dla użytkowników smartfonów Samsunga, bo tylko na nich uzyskacie pełnię możliwości słuchawek i ponownie poszkodowani są właściciele innych smartfonów, bo nie skorzystają z popularnych kodeków L D A C czy A P T X H D, które przecież są bardzo popularne na telefonach z systemem Android, oraz oczywiście właściciele iPhone'ów, bo tam to już w ogóle nawet aplikacja nie działa, <laughs> więc nie ma opcji kontroli słuchawek.
Ja cicho liczę, że w kolejnej generacji Samsung się jednak trochę opamięta, aczkolwiek patrząc na jego pozycję na rynku i popularność smartfonów Samsunga i to, że może zamykać się w swoim ekosystemie, to mówiąc szczerze, jednak wątpię. Nie ma też klasycznego połączenia multipoint, aczkolwiek można się przełączać między urządzeniami Samsunga, więc to kolejny przykład na to, jak bardzo koreański producent zamyka się wewnątrz swojego własnego ekosystemu. Powiem Wam, że zaskoczyło mnie A N C, czyli system aktywnej redukcji dźwięków otoczenia. Mam wrażenie, że działa nawet nieco lepiej niż naprawdę udane A N C w modelu trzy Pro. Ciężko oczywiście powiedzieć, czy to poprawiony algorytm, poprawione mikrofony, czy może tylko lepsze wpasowanie słuchawek w moje uszy, ale czuję, że wycinają te słuchawki, czyli model F E, trochę bardziej niż prosiaki, a tam już było naprawdę bardzo dobrze. Natomiast brakuje bajerów znanych z modelu Pro, nie ma na przykład trybu adaptacyjnego A N C, które przecież sam Samsung promował rok temu, bo wykorzystywał tam sztuczną inteligencję. Wiecie, nie żebym jakoś specjalnie żałował tego braku, ale mam wrażenie, że to jest takie sztuczne wyrzucanie pewnych funkcji i dodatków, żeby pozycjonować te słuchawki niżej niż flagowy model. Cieszę się natomiast, że samo A N C jest świetne, bo w tych pieniądzach to jest moim zdaniem topka, jeśli chodzi o system aktywnej redukcji dźwięków otoczenia. Czas pracy na jednym ładowaniu jest ok i tylko ok, bo słuchawki z włączonym A N C podziałają mniej więcej cztery i pół godziny. Wyłączenie A N C oznacza dodatkowe półtorej godziny pracy, więc mamy około sześciu godzin. No ale oczywiście praktycznie zawsze będziecie mieć ze sobą, przy sobie, gdzieś w kieszeni etui, więc po prostu wrzucacie słuchawki do środka, one się tam doładowują i lecicie dalej z tematem. Czy warto kupić Samsung Galaxy Buds trzy F E? Moim zdaniem tak, bo to bardzo dobre, spójne w swoim zamyśle i fajnie grające słuchawki. Natomiast przez mnogość modeli i dziwną politykę cenową Samsunga nie jest to najlepszy wybór z portfolio tego producenta. No bo zerknijcie ze mną ponownie na oficjalny sklep Samsunga i pomyślcie. Jeśli chcecie wydać na słuchawki sześć stówek, no to by, które byście wzięli? Te, które dziś startują w tej cenie, czy te, które rok temu kosztowały tysiąc złotych, a teraz są prawie o połowę tańsze? No jakby logika nakazuje, żeby jednak skusić się na model Pro, który jest półkę wyżej i był rok temu jeszcze droższy. I to nie jest tak, że jeden z modeli wyraźnie króluje nad drugim, więc to wprowadza jeszcze większe zamieszanie. Galaxy Buds trzy F E mają nieco inne brzmienie, jedni powiedzą, że minimalnie lepsze, drudzy, że minimalnie gorsze. trzy F E to też nieco lepsze A N C, ale to są serio różnice raczej delikatne niż mocno zauważalne. Znowu model Pro ma zarówno bezprzewodowe ładowanie etui, jak jest sztuczna inteligencja do jakby ulepszania i adaptacyjnego dostosowywania systemu A N C do zastanych warunków. Natomiast jeśli patrzeć na bazowe ceny obu modeli, wybór jest banalnie prosty. trzy F E są po prostu dużo tańsze, a oferują praktycznie to samo co model Pro. No ale tak się na to dzisiaj patrzeć nie da, bo zmieniły się ceny. Natomiast Skoro w przeciwieństwie do AirPodsów Pro najdroższy model Samsunga tak szybko tanieje, no to teraz stanieje również model trzy F E, co zresztą już widać mm, poza sklepem Samsunga, więc jeśli chcecie kupować te słuchawki taniej gdzieś indziej, no to uspokajam, będziecie z nich bardzo zadowoleni. Natomiast powtórzę, to są słuchawki dla posiadaczy telefonów Samsunga i to raczej tych nowszych z wyższej półki. Jeśli jesteście jednym z takich posiadaczy telefonu Samsunga i szukacie najlepszych słuchawek do swojego smartfona, no to moim zdaniem powinniście wybrać model trzy F E, szczególnie jeśli kupicie go w cenie niższej niż sugerowana premierowa cena w sklepie Samsunga. Bo w tej chwili, patrząc na stosunek premierowej ceny do możliwości i tego, co oferują, no to są najlepsze słuchawki Samsunga. Mam nadzieję, że to wszystko było jasne, mam nadzieję, że pomogłem, bo te recenzje mają przede wszystkim pomóc Wam w zakupie, w wyborze słuchawek. Ode mnie to dzisiaj tyle. Moje social media są na ekranie, moją twórczość w internecie można wesprzeć, jak ktoś ma taką ochotę, to na dole w opisie jest wskazane jak. Kanał oczywiście zachęcam, żeby zasubskrybować. Widzimy się niedługo. Trzymajcie się. Cześć.